Dobra widzowie, na początek tego filmu daję wam mocny challenge. Zobaczcie, mam 2470 punktów na wbicie Meg. Jeśli wbijemy pod tym odcinkiem więcej łapek w górę niż mam do niej punktów, czyli więcej niż 2470, no to jesteście totalnymi szefami i wygrywacie ten zakład. Dlatego mordeczki, każdy kto może to lajkuje, a ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Dzisiaj pomówimy sobie o wielu ciekawych rzeczach, między innymi twórcy chyba zdradzili nam 3 nowe skiny, które wejdą za jakiś czas do Brawl Stars. Oprócz tego mam też kolejne informacje odnośnie nowej gry Squad Busters od Supercella, która ma być nawet lepsza od Brawla. I udało mi się właśnie zdobyć nowe informacje o niej, których nie mówiłem wam we wcześniejszym odcinku odnośnie tej gierki, więc też wam to dzisiaj powiem. Oprócz tego, jak pewnie kojarzycie, trwa teraz kampania na skina do Surge'a w Supercell Make i obiecałem, że ja stworzę takiego skina. No i tak się składa, że stworzyłem swojego własnego skina do Surge'a na tą kampanię i dzisiaj wam go pokażę, będziecie mogli ocenić i napisać mi, czy wam się podoba, czy nie. Robiłem go sam. Koniecznie polecam oglądać do końca, bo naprawdę będzie mega ciekawie w tym odcineczku. A jeśli ty, mój drogi widzu, jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to jak możesz kliknij teraz szybciutko czerwony przycisk subskrybuj tam na dole. Nie przegapisz żadnych kolejnych odcinków, jeszcze jakbyś miał włączony dzwoneczek, to już w ogóle będziesz z wszystkim na bieżąco. Ja tylko szybciutko przypominam o kodzie torii w sklepie, mam nadzieję, że każdy z was ma go wpisanego, jeśli nie macie, to szybko wbijajcie do sklepu na sam koniec i wpiszcie ty, o, r, i, i wtedy mnie wspieracie, z góry dziękuję. Każda osoba, która ma wpisany kod torii, będzie mogła brać udział w konkursach, które będą w przyszłości. A jeśli kupicie jakieś gemy, jakiś pakiet gemów z moim kodzikiem torii i wyślecie mi to na mojego Instagrama toriiyt lub zrobicie screena, jak to kupujecie i właśnie wyślecie mi na Instagrama, no to wtedy pozdrowię was w odcineczku, więc naprawdę polecam. A ja już nie przedłużam tego wstępu i zaczynamy. A więc dobra, zanim przejdziemy do tych rzeczy bardziej Brawl Starsowych, zacznijmy sobie ten odcineczek od Squad Busters, czyli tej nowej gry od Supercella i mam, mordeczki, nowe informacje z nią związaną. Kto jeszcze nie widział i nie wie, o co chodzi, wbijajcie koniecznie na mój wcześniejszy odcinek, tutaj wam się wyświetla jego miniaturka, postaram się też wam dać link do niego w opisie, tam wszystko macie wytłumaczone na temat tej gry, ale w skrócie będzie to nowa gierka od Supercella, gdzie będzie połączenie wszystkich postaci z różnych gier, czyli przykładowo z Clash Royale, z Brawl Stars, z Clash of Clans, z Hay Day, no i z innych gierek Supercella, wszystkie będą w jednej grze. I gierka ma być troszkę podobna do Brawla, zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak się składa, że twórcy wysłali nowe zdjęcia nowych postaci, które będą w tej grze i już wam je pokazuję. No między innymi jest to Wizard, którego możecie kojarzyć właśnie na przykład z Clash Royale czy tam Clash of Clans. Generalnie no takiego Wizarda na pewno dobrze kojarzycie i on będzie w tej gierce, tutaj macie jego rysunek już totalnie z tej gierki, tak on będzie się tam prezentował w takiej grafice on będzie, więc fajnie, że kolejna postać z innych gierek Supercella, która wleci. No i akurat tego Wizarda zawsze lubiłem, więc no spoko, on jest taki głównie kojarzony z tą grą. Oprócz tego mamy też coś takiego i to już jest inny zadymiarz. Ma tą koronkę oczywiście z Clasha, które się zbiera, żeby wygrać mecz w Clash Royale i tak dalej, na pewno go też kojarzycie, więc to jest druga postać, którą twórcy nam tutaj udostępnili, dlatego mega fajnie. No i kolejna postać, która będzie w tej gierce, to Colt, ale jego już wiedzieliśmy wcześniej, ale teraz dostałem taki oficjalny obrazek z tej gierki. Tak on się będzie prezentował właśnie w tej grze. Jest podobny do Colta z Brawla, praktycznie identyczny, tylko ono taki w innej grafice lekko niż ona jest w Brawl Stars, taki bardziej w 3D bym powiedział. No i Colt jest tutaj kolejną postacią, ale otrzymałem też coś innego.
Pewne logo i mordeczki. Zastanawiam się, co to może być. Zobaczcie, taki znaczek, to jest małe. Ja wam się to troszkę postaram zwiększyć, ale i tak to jest dosyć małe, więc możecie tego dobrze nie widzieć. Generalnie jest to taki jakby amulet, taka jakby kulka, koło i w środku mamy coś różowego. I teraz jest kilka teorii. Pierwsza jest taka, że to może być znaczek super ataku, czyli tego specjalnego ataku jakiejś postaci właśnie w tej gierce. Druga jest taka, że będzie to coś, czym będziemy płacić w tej grze, taka waluta, czyli na przykład tak jak w Brawlu mamy gwiezdne punkty albo monety, to tutaj coś takiego to będzie gwiezdne punkty albo monety, rozumiecie, o co chodzi, nie? Albo jeszcze trzecia opcja jest taka, że to, co jest w środku różowe w tej kuleczce, przypomina mi właśnie te przejścia z traileru. Tam też były takie mordeczki różowe przejścia, różowe właśnie, nie wiem jak to nazwać w sumie, no taki wiatr różowy można powiedzieć, tornado. No i to jakby było to tornado w środku tej monety. Więc no, ciężko powiedzieć, co to dokładnie będzie, ale ciekawie, że już dostaliśmy nowe grafiki. Jak będę jakieś nowe dostawał, to będę też to wrzucał do odcinków z Brawl Newsów i wam mówił, więc subskrybujcie mój kanał, żeby nic nie przegapić. No dobra, zanim przejdę do tych trzech nowych skinów, które są wielkie szanse, że wejdą do Brawla już za niedługo, bo twórcy nawet sami nam je pokazali, no to pokażę wam mojego skinka do Supercell Make. Tak jak mówiłem, jak wiecie, na stronie Supercell Make można tworzyć swojego własnego skina do Surge'a i ludzie tworzyli już wiele fajnych prac i jedno jest ważne, jeśli chcecie takiego skina stworzyć, to musi on być piratem. Musi mieć on coś związanego z właśnie piratami, co nie? Mi na przykład bardzo podoba się ten skinek, jest on giga fajny, ale jest też dużo innych przekozackich skinów, które no są dużo lepsze od mojego. Ja nie jestem jakimś mega dobrym grafikiem i nie umiem tworzyć jakichś przepięknych skinków, ale obiecałem wam, że stworzę i spróbuję, dlatego no postarałem się, widzowie, więc docencie to i napiszcie w komentarzu w skali od 1 do 10, jak wam się podoba ten mój skinek. A więc uwaga, uwaga, najpierw pokażę wam go tutaj na tle pirackim. Jak widzicie, <laughs> jest to oczywiście Surge, bo miał to być Surge, ale troszkę mu zmieniłem kolorki na takie pomarańczowo-fioletowe w połączeniu z zielonym, bo takich w Brawlu nie mamy, jeśli chodzi o skiny, więc chciałem coś nowego. No i generalnie zwróćcie uwagę, zacznijmy od dołu. Na swoich butach ma on kotwicę, co jest takim znakiem pirackim. Lecimy troszkę wyżej, ma on tam na swoim brzuchu monety, taki specjalny zegarek od pirata. Oprócz tego jest też mapa, <laughs> jak widzicie. No i teraz co najlepsze, musiał być jakiś akcent ananasowy. Ja uwielbiam ananasy, <laughs> jestem Tori, jestem ananas, dlatego w rękach normalnie ma ananasy. One tak fajnie się wkomponowały, że rzeczywiście wyglądają, jakby nie były tam wklejane, tak nawet realistycznie wyglądają. Oprócz tego papugi dwie takie pirackie siedzą mu na ramionach, <laughs> one by cały czas z nim były. I ma też specjalny hełm piracki, taki bardziej w sumie czepek, czapkę piracką. No i tak to się prezentuje. Tutaj macie go pokazanego na tle z Brawla, może tak wam to będzie lepiej wyglądało. Wiem, że nie jest taki idealny skinek, okej, mordeczki, ja to rozumiem, ale naprawdę się starałem, więc mam nadzieję, że to docenicie, bo ja nie umiem jakichś pięknych skinów robić, a starałem się trochę poprzeklejać i tak dalej, żeby jakoś fajnie to wyszło. Mam nadzieję, że chociaż troszkę wam się podoba i napiszcie mi w skali od 1 do 10, na ile oceniacie tego skinka. Moim zdaniem no nie jest on taki tragiczny, No, ale raczej nie będę go tam wysłał na Supercell Make, żeby można było głosować, bo no nie ukrywajmy, nie mam szans z innymi, są tam dużo lepsze skiny. No na przykład, gdzie taki mój skinek miałby podjazd do takiego skina? A ten to już w ogóle jest przekozacki, taki duch pirata i bardzo mi się podoba. Zresztą to jest coś podobnego zrobionego, też taki duch pirata Serge'a, więc no mi się podobają bardziej te skinki, dlatego ja swojego tutaj nie będę wrzucał. No ale okej, wbijamy teraz na oficjalnego Twittera Brawl Stars i mordeczki. Twórcy wczoraj bodajże, jak wy to oglądacie, albo przedwczoraj, nie wiem kiedy wy to oglądacie, wrzucili nową grafikę i na tej grafice zapytali się nas, jakie skiny po prostu byśmy chcieli, jakie skiny według nas powinny wejść do Brawl Stars, czy coś związanego właśnie z Candylandem i tak dalej. I twórcy sami na tej grafice wrzucili trzy przekozackie skiny. Mega ładne one są i teraz zwróćcie uwagę, po kolei wam je omówię. Na początek mamy Gale'a, który, jak widzicie mordeczki, ma lody. On byłby takim ziomkiem, który robiłby lody normalnie. Jak widzicie, ma taką maszynę z tyłu, jego głowa to jest w ogóle jeden wielki lód, nawet jest ten wafelek taki wystający, w ręce trzyma loda, ma też dużo wafelków, dlatego no fajny skinek, podoba mi się. Te zielone kolorki w połączeniu z różowym pasują do niego, więc no myślę, że to byłby bardzo ciekawy skin do Gale'a, chciałbym, żeby wszedł. Kolejny skinek, który jest tutaj mordeczki, to jest skinek do pana P. Tak jest, jak widzicie, mamy tutaj naszego pingwinka, no i on sprzedawałby chyba jakieś czekoladki z tego co widzę, tak mi się wydaje, że to są czekolady, jak to nie są czekolady, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że to są czekoladki. Ma taką piękną czapkę kucharza, szefa kuchni, całe przebranko, cały strój, też bardzo ładnie wygląda i myślę, że mógłby być ciekawy. No dobra, lećmy sobie do trzeciego, bo tutaj mamy Lu. <laughs> Jak widzicie, Lu sprzedawałby makaroniki, czyli takie małe ciasteczka, które no zazwyczaj są dosyć drogie. Możemy je na przykład w McDonaldzie zjeść i tak dalej, one są kolorowe. No i on jeździ na takim, <laughs> no nie wiem jak to nazwać, po prostu jeździku, w którym ma dużo tych makaroników i też by je sprzedawał. Wszyscy są tacy sprzedawcy po prostu jakiegoś jedzonka, jakichś takich słodyczy i tak dalej, więc mega fajnie to wygląda. Bardzo ciekawa grafika od twórców. Ona jeszcze jest z Candylandu, ale mordeczki, teraz bardzo ważna rzecz, posłuchajcie. Nie jest powiedziane, że te skiny na 100% wejdą. To jest tylko teoria, aczkolwiek moim zdaniem może się to sprawdzić i te skinki bardzo możliwe, że ujrzymy w grze. Jak nie wszystkie, to przynajmniej jednego z nich myślę, że jest naprawdę bardzo duża szansa, że ujrzymy, bo twórcy, tak jak wam mówiłem już i wcześniej, jakiś czas temu, bardzo często te skiny, które umieszczają na grafice, później dają do Brawla, że one wchodzą po jakimś czasie do Brawla. I mi się wydaje, i też wielu osobom się wydaje, że te skiny tutaj, które były właśnie na tej najnowszej grafice, chodzi mi o te, one mordeczki najprawdopodobniej mogą wejść w przyszłe święta. No bo są takie, jakby nie patrzeć, właśnie w świątecznym, zimowym stylu. Jak będzie kolejny Brawlidays, to myślę, że te skiny mogą właśnie wlecieć, bo wtedy nie dość, że wchodzi dużo skinów, to jeszcze takie zimowe skiny, dlatego idealnie moim zdaniem by się nadały i jest spora szansa, że wtedy one wejdą do naszej gierki. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu, który z tych trzech skinów podoba wam się najbardziej. Jestem ciekawy. Wtedy będę widział, że oglądacie moje filmy do końca. A ja dziękuję, że tutaj dotrwaliście. Widzimy się w następnych odcineczkach. Zostawcie łapeczkę w górę i suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Pamiętajcie o wpisywaniu kodu torii w sklepie, jestem wam bardzo wdzięczny, jak go macie wpisanego. No i co, widzimy się w następnych odcineczkach. Do zobaczonka, trzymajcie się, hej!